Siemanko, siema, hej, hejka, dobrze wiesz kim jestem, jeśli nie, to jestem Adrisiek i słuchajcie, dzisiaj odcineczek zrobimy z KeyDropa dwadzieścia złotych kontra ja, kontra strona. Zobaczymy, jak będzie to działało ze skrzyneczkami, czy z dwudziestu złotych uda nam się wyjść na plus. Oczywiście, jeśli takie odcinki wam się podobają, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Możecie zostawić w komentarzu nazwę strony, na której też będę mógł przelać dwadzieścia złotych i zobaczyć, czy otwierając skrzynki damy radę zarobić na tym po prostu. No ale słuchajcie, e, dodatkowa też dla was informacja, jeśli chcielibyście, żebym zmierzył się ze skrzynkami walento, walentynkowymi, też za dwadzieścia złotych wpłacone, no to możecie dać znać w komentarzu, czy taka opcja wam pasuje. A my zamiast tego przejdziemy tutaj do skrzyneczek C S G O Savage, chyba tak to ładnie przeczytać. Oczywiście nie wiem, czy wszyscy zauważyli, dwadzieścia złotych wpłacone, tutaj na górze wszystko widnieje. No i słuchajcie, normalnie zaczyna się od tanich skrzynek i idzie coraz wyżej. Ja bym zaczął od skrzynki za dwadzieścia złotych, bo nie wiem, czy jak potem otworzę tą za trójkę, czy uda nam się wbić wyżej, a z tej albo wbijemy się wyżej, albo te coraz tańsze będziemy otwierać, może uda nam się wrócić do góry. Więc Sunset skrzyneczka. Możemy zobaczyć, jakie skinki tu są do wylosowania. Mamy koskę, której na pewno nie złapiemy. Kałach X-Ray, fajny kałaszek, chętnie bym go przygarnął. On jest z tych e, nowych kapsułek w czasie operacji, co jest do otwierania za gwiazdki. A W P, jakieś kałaszki dalej, emeczki. No skinki są fajne, nie powiem, że nie. I większość chyba dość drogich. Drogie skiny zaczynają się chyba od tego pięć siedem, bo ten pięć siedem chyba stoi cały czas dość wysoko, bo tam w okolicach chyba pięćdziesiąt złotych. Jeśli nam wypadnie, no to się okaże, czy mam rację, czy się mylę. Na pewno też te czerwone coraz droższe. Ten kałaszek też stoi około chyba cztery, około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu złotych, może ciut więcej. Ale co, nie będę dłużej przeciągał, nie będę dłużej gadał. Otworzymy sobie pierwszą skrzyneczkę. Zobaczymy, co nam wylosuje. No i zaczynamy od M-ki X-Ray. No i taka emeczka czterdzieści złotych. No dobra, czyli mniej więcej ja ją sprzedaję. czterdzieści złotych pojawia nam się u nas w ekwipunku. I od razu otworzymy sobie Lizarda. Pójdziemy wtedy od tych tańszych, sprawdzimy te tańsze. Czy może te tańsze też coś dają? Jak nie, to wrócimy do tej za dwadzieścia złotych oczywiście. Pieniędzy teraz dzięki temu na koncie troszkę mamy. Tutaj skinki też są dosyć przyjemne. Oczywiście są o wiele, wiele tańsze. Więc otworzymy sobie skrzynkę za czwóreczkę. I ze skrzynki za czwóreczkę leci nam M P pięć. Warte złoty pięćdziesiąt, no to ze skrzynki akurat tej wychodzimy na minus. I to całe dwa pięćdziesiąt. Parot. Przejdziemy od razu do następnej skrzynki i wrócimy po prostu do tych droższych, jak ona daje. To nie ma za bardzo co kombinować.
No to tutaj mamy też. Tutaj też już pojawia się koska, kałaszek, emeczki. Też przyjemne skinki. Chociaż nie powiem, po poprzedniej skrzynce wątpię, że te będą nam coś dawać. Tutaj skrzyneczka nam przelatuje. M P Bizon, Osiris, dwa złote. Ta skrzyneczka niestety też na minus. Do tych skrzynek pewnie wrócimy, jak nie będziemy mieli pieniędzy. Może uda nam się uzbierać dzięki Sunset na skrzynkę Jungle. Fajnie by było. No zobaczymy. Kolejna skrzyneczka za dwie dyszki. Kręcimy, losujemy. No i tutaj jeśli U M P, to U M P za drogie niestety nie jest piętnaście złotych. Czyli jeszcze na Sunseta nam starczy. No fajnie by było jakieś te droższe skinki, żeby powypadały, żebyśmy mogli pobawić się dalej. No znowu niestety M P pięć, tym razem trochę inne. Też piętnaście złotych. Więc dwa razy otwieramy, dwa razy jesteśmy na minus. Do trzech razy sztukę, jak to się mówi. E, jakby na kałaszku się zatrzymało, niestety nie. U M P czterdzieści pięć, no tu już za siedem złotych, więc no jest o wiele, wiele gorzej. E, wrócimy sobie do Parota. Damy mu szansę, oczywiście. Mamy ciut powyżej dyszki na koncie. No i znowu M P pięć, Kit Bash, trzy złote. Więc te skrzynki, no widać, że nie dają. Sunset pierwsza skrzynka ładnie dała. Niestety potem idzie o wiele, wiele gorzej. Więc tak jak na pierwszy strzał, skrzynka można powiedzieć, że jakby ktoś chciał, by wypłacił cztery dychy w suchym. Jest git. Ale oczywiście jak mamy pieniądze, no to po prostu będziemy kręcili. Zobaczymy, co się uda wykręcić. Tu mamy jakiegoś laga na stronie niemiłosiernego. Spróbuj ponownie wystąpi błąd. Jeszcze raz błąd występuje i proszę, nie róbcie mi tego na odcinku. Co tu się stało? Dobra, wracamy do strony. Nie pytajcie mnie, co się wydarzyło. Najważniejsze, że możemy kręcić ponownie. To mnie cieszy. No i proszę o tego kałaszka. Nie daję kałaszka, daję za to Digla. Digl cztery osiemdziesiąt dwa. Więc tym razem Lizard daje nam na plus. No tamten kałaszek na pewno bym nas o wiele ładniej wyprowadził z, pienią- z pieniążkami. Jezu, te zdrobienia tak czasem bolą w uszy. Też wam się tak wydaje? E, trzy pięćdziesiąt dwa. Jeszcze nam chyba starczy, żeby zakręcić. Miejmy nadzieję, że da nam o wiele coś lepszego. Cyrex na pewno jest trochę więcej warty. Tutaj mamy Mashalatti, M P dziesięć, Mac dziesięć, ale niestety Battle Scarred. Sprzedajemy jeszcze raz. pięć pięćdziesiąt na koncie, sprzedany z sukcesem. No i niestety skrzynka nam ładuje, nie wiem czemu. Jakby jakieś opóźnienia się pojawiały na stronie. Ale wszystko działa, co może nas cieszyć najbardziej. Kręcimy, kręcimy, kałaszek, nie daje kałaszka, daje jeszcze raz Maka dziesięć. Well Worn, więc pieniędzy też już trochę więcej, o te praktycznie pięćdziesiąt groszy. No może dojdziemy do tej skrzynki z powrotem za siódemkę. Uda nam się troszkę odbić. Ale tutaj Obsidian nie wiem ile jest warty. Obsidian jest warty dwa złote, no więc nie chcę nam po- pokazać, żebyśmy poszli trochę wyżej.
Kręcimy jeszcze raz. E, Max siedem chyba za drogi też nie jest, z tego co pamiętam, złoty trzydzieści, więc to sobie klikniemy odbierz. Skoczymy może na upgrade'a. Zobaczymy, może uda nam się coś fajnego zupgrade'ować do Famasa wartego dwa osiemdziesiąt, pięćdziesiąt procent szansy. Dajmy sobie upgrade'ika. No i kręcimy. Mamy Famaska, udało się go wykręcić. Zobaczmy, co tu dalej nam idzie. Czy jakiś fajny skinek jeszcze możemy, byśmy mogli wykręcić Bizona i z powrotem mamy pięćdziesiąt procent szansy, żeby go wykręcić. Spróbujmy, może się uda na te pięćdziesiąt procent. No i z tego co widzę, jak strzałka zwalnia, no to niestety to też nam nie wychodzi. Ale że mamy event minionkowy w tym wypadku i trochę bananków udało nam się uzbierać. Wymienimy te bananki, przepraszam, trzysta trzydzieści trzy bananki. Wymień bananki na skina. Zobaczymy, jaki tu nam skinek wypadnie. No i słuchajcie, mamy M cztery A jeden S. E, przejdziemy sobie na moje konto, zobaczymy co tu, jak to wygląda. No i słuchajcie, skinek za pięć sześćdziesiąt dziewięć, field tested. Robimy tak, ja go sobie odbiorę po filmie. Film długi nie jest, ale wiemy, że jak byśmy zakręcili tylko raz, no to byśmy wyszli ładnie na plus. Niestety do skrzynki za pięćdziesiąt tam złoty z groszem, za sześćdziesiąt złotych. Nie udało nam się do tej dżungli dojść. Szkoda. Chętnie bym sobie zakręcił tą skrzyneczkę, może z-, nawet jakaś kostka by wypadła. No ale tak to wracamy na profil. I sprawa wygląda tak. Ja go wypłacam. Jeśli chcecie oczywiście tą emeczkę mieć u siebie w ekwipunku, musicie zostawić łapeczkę w górę, musicie zostawić komentarz, jak i pamiętajcie o subskrypcji na kanale. E, nie obrażę się, jeśli film pójdzie gdzieś dalej, jeśli go udostępnicie przede wszystkim. Zawsze to na pewno jest jakiś taki mały plusik dla mnie, żeby się pokazać troszkę dalej. No to zostawiacie komentarz. Potem na następnym filmie zrobimy jakieś małe losowanko, że kto z komentarzy wygra. Pamiętajcie, napiszcie, czy chcecie event walentynkowy, żebyśmy też zrobili za dwie dyszki, się pobawili. Czy jakieś inne stronki, żebyśmy posprawdzali. Ja wam dziękuję za odcineczek i trzymajcie się. Siemaneczko. Na razie. Hej.